W momencie gdy pokazywałeś formę, Alan Kwieciński zaśmiał się takim pogardliwym... pokaże swój brzuszek śmieszkowym w stylu Myślę, że... Wydaje mi się, że mam lepszą sylwetkę od niego, ale nie jestem tego przekonany. No to nie zawody kulturystyczne. Co? Your zawody kulturystyczne już co zrobiły. Poczekam, Poczekam najpierw na. Nawet... Się wstydzę trochę. Ja się wstydzę, trochę. Co jest? Ja się wstydzę. Ale ulany bardziej z trzydziestoletni. I moi drodzy, proszę pisać na czacie, kto ma lepszą sylwetkę. Jedynka to Ferrari, a dwójka to Alan Nie wiem, kto wygrał. To już widzowie ocenią. Zaraz wam powiem. Mamy ten, mamy malutki delay także, także chyba tego nie spot. Kto wygrał? Ee, Alan, powiedz mi jeszcze jedną sprawę.